Witajcie w kolejnym odcinku.
Dzień dobry.
Maciej Stachowiak, Wojciech Kasprzyk. Chcemy z Wami się podzielić kolejnymi informacjami, kolejną wiedzą, którą my żeśmy pozyskali. A mianowicie chodzi o to, że odbywamy cyklicznie różne spotkania, pomagamy ministrom w wyjaśnianiu różnych spraw, które dotychczas były źle prowadzone. Jesteśmy jak gdyby, my siebie traktujemy jako ciało takie doradcze, które chce brać czynnie udział w poprawianiu sfery bezpieczeństwa obywateli, którzy mieszkają na terenie Rzeczypospolitej Polskiej.
Może o tym wznowieniu, o którym w tej chwili rozmawialiśmy. Może zacznij ty, no bo to jakby
Warto byłoby tak.
od ciebie z kancelarii wniosek.
Proszę Państwa, otóż pierwsza kluczowa sprawa, czyli śmierć Igora Stachowiaka, została przeprowadzona w taki sposób, że nie została do końca wyjaśniona. Natomiast na skutek zmiany rządu zaczęli się odzywać różni biegli, którzy są bardziej odważni. Chcą prezentować inne poglądy niż polityczni biegli, którzy byli wykorzystywani do niektórych postępowań prokuratorskich. I odezwała się pewna pani biegła.
To znaczy, ja przepraszam, może nie odezwała, tylko Tomasz Pajączek, który redaktor Sonetu, który cały czas jest w tej sprawie aktywny i drąży bardzo mocno.
Tak. Redaktor z Onetu, tak. Żyje nią, tak.
I Tomek Pajączek do kilku biegłych wysłał materiały związane z moim synem. No i biegła się odezwała. To jest pierwsza osoba, która tak naprawdę z imienia i nazwiska opisała nam, zrobiła nam taką bardzo krótką opinię na podstawie tych materiałów, które w tej chwili miała tak na szybko. Ale jeżeli będzie chęć z ministerstwa, a miejmy nadzieję, że taka będzie, to zaraz Wojtek będzie kontynuował dalej, to może zrobić bardzo obszerną opinię. Ona wyraźnie już w tej opinii zasygnalizowała, że no przyczyniły się osoby trzecie do śmierci mojego syna.
Tu mówi wprost biegła, że doszło do uduszenia, tu nie ma o czym, nie ma co tu ukrywać, tak? I proszę Państwa, na podstawie tej biegłej, która jest odważna, która się nie boi dzisiaj, możemy wznowić postępowanie i też taki wniosek do prokuratora krajowego żeśmy złożyli, do pana prokuratora Korneluka. Mało tego, na podstawie postępowania, no oczywiście do ministra Bodnara również, natomiast musimy pamiętać o jednej rzeczy.
I do ministra Bodnara również.
W momencie, kiedy było umarzane postępowanie śmierci Igora Stachowiaka, profesor Berendt, tak się nazywał profesor, który opiniował, wymyślił sformułowanie śmierci, z którego następnie rok później się wycofał.
Odpierał się, może należałoby tak powiedzieć, bo to jest jakby w Ameryce pierwszy raz w Stanach Exciting Delirium się pojawiło.
Tak, ale on się na podstawie właśnie tego sformułowania jak gdyby cały czas przedstawił, że śmierć była następstwem właśnie na skutek Excited Delirium, tak?
Exciting Delirium, tak.
No i wiemy o tym, że po roku czasu, kiedy taką opinię wydał do prokuratury w Poznaniu, następnie zmienił front i wydał publikację naukową z innymi profesorami i stwierdził, że można posługiwać się tym pojęciem, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy pozostałe przyczyny śmierci ewentualne zostaną wykluczone. Natomiast te pozostałe przyczyny śmierci nie zostały nigdy wykluczone. I na podstawie tego żeśmy również zawnioskowali o wznowienie postępowania, ponieważ po pierwsze mamy doktor, która wypowiada się w zakresie tego, że doszło do uduszenia. Mamy kontropinię.
Należałoby, przepraszam jeszcze, Wojtek, należałoby jeszcze powiedzieć, że pani doktor, która zrobiła opinię, przeprowadziła 3000 sekcji zwłok. Także jeżeli chodzi o rzetelność tej osoby, to nie mamy żadnej wątpliwości, bo to już jest tak dużym doświadczeniem osoba, że no chyba tutaj już nic więcej nie trzeba dodawać.
A no to oczywiście. No i dodajmy też to, że amerykańskie instytuty, które w ogóle wymyśliły Exciting Delirium, wycofały się, nawet dali takie wytyczne, żeby nie stosować, być bardzo delikatnym, wrażliwym albo delikatnym w zakresie stosowania tego pojęcia, żeby nie nadużywać tego pojęcia i to jest naprawdę takie, można nazwać nawet niebezpieczne formułowanie przyczyny śmierci, tak? Więc to jest kolejna rzecz. Wiemy o tym, że kolejne instytuty amerykańskie wycofują się również z Exciting Delirium, ale też pamiętajmy o tym, że profesor, który opiniował, ma postawione zarzuty i sprawa trafiła do sądu. Chyba pierwsza instancja już pan profesor został skazany. Nie wiem, czy prawomocnie, ale chyba prawomocnie.
Prawomocnie w tej chwili odwołuje się, także no w ogóle to jest biegły, który nie tylko w sprawie mojego syna, ale w wielu sprawach opiniował i tutaj nawet prawa fizyki, że tak powiem, ironicznie zostały tutaj przez niego złamane.
Opiniował. Złamane.
Także to jest osoba, która jest zupełnie niewiarygodna, która powinna zostać skreślona. Myślę, że w niedługim czasie to się wydarzy z listy biegłych, bo po prostu robi krzywdy rodzinom, które dalej walczą o prawdę, o tą słuszną sprawę, o skazanie winnych niepotrzebnej oczywiście śmierci.
Ale to nie jest tylko jeden biegły taki w Polsce. Znamy wielu. Możemy tutaj nawet przedstawiać te opinie i będziemy na pewno się z Państwem dzielili. Natomiast te pierwsze programy, które będziemy Państwu transmitować i omawiać, to jest taki zaczyn, to jest dopiero taki początek. Chcemy Was zaciekawić, czym się zajmujemy, tak jak powiedziałem w poprzednich programach, żebyście mieli świadomość, że trzeba nas wspierać, a my będziemy robić swoje i na pewno zobaczycie tego efekty.
Tu należałoby jeszcze powiedzieć, panie mecenasie, że ostatnio udało nam się spotkać dwukrotnie już z ministrem Tomaszem Siemoniakiem i bardzo tutaj chcieliśmy podziękować, bo jest duża chęć pomocy w wyjaśnieniu chociażby sprawy mojego syna. Także pewne dokumenty, które jeszcze ze strony policji mamy wrażenie, że mogły gdzieś tam nie do końca ujrzeć światło dzienne w samym procesie, no pan minister po prostu W tej chwili po zmianie władzy próbują jeszcze prześledzić te materiały. Może nam się uda jakieś kolejne nowe okoliczności, które gdzieś tam wypłyną w tych materiałach policyjnych, które do tej pory tak naprawdę no, były schowane, że tak powiem ironicznie, w garażu.
No i Maciej, pamiętaj też o tym, że zadeklarowaliśmy obu ministrom, że swoim doświadczeniem służymy pomocą. Oczywiście, jeżeli komendant główny policji bądź inni komendanci będą chcieli skorzystać z naszej wiedzy, chociażby o stosowaniu nieprawidłowym środków przymusu bezpośredniego, to my służymy pomocą, tak? Na każdym etapie. Jeżeli potrzebują ekspertów, specjalistów, no my dalej się nie wycofujemy ze swoich deklaracji i tak jak opracowaliśmy dla Ministra Spraw Sprawiedliwości 25 pozycji, jak poprawić postępowanie przygotowawcze, tak tutaj możemy również przedstawić swój kompleksowy pomysł na to, jak poprawić funkcjonowanie formacji, chociażby policji.
Oczywiście. To chyba tyle.
Chyba tyle.
Dziękujemy Państwu.
Zobaczymy się w następnym programie. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Do widzenia.
Do widzenia.